Prestige Pro osiemset dwadzieścia pięć to flagowy model marki Napoleon, który został wyposażony we wszystkie najnowocześniejsze rozwiązania dla prawdziwych Grill Masterów. Niezależnie od tego, jaka liczba gości pojawi się w Twoim ogrodzie, Ty ze spokojem nakarmisz wszystkich doskonałymi daniami z grilla, wędzarni, piekarnika, woka lub rożna. Grill ten został wyposażony w tylni palnik na podczerwień, a także boczny podwójny palnik Sizzle Zone przystosowany do obsługi woka, a także komorę z podwójnym palnikiem Sizzle Zone. Palnik ten może w trzydzieści sekund wygenerować temperaturę osiemset stopni Celsjusza. Dzięki temu mięso bardzo szybko się karmelizuje. Prestige Pro osiemset dwadzieścia pięć posiada dziewięcioipółmilimetrowe potężne ruszty, cztery palniki rurowe i dwupoziomowe płyty do obsmażania, które zostały wykonane ze stali nierdzewnej bardzo wysokiej jakości. Lśniąca i odporna na warunki atmosferyczne oraz wysokie temperatury obudowa ze stali nierdzewnej z wbudowanym termometrem AccuProbe oraz panelem sterowania z systemem zapłonowym Jetfire zapewniają długotrwałe użytkowanie, a chromowane detale dodają grillowi luksusowego charakteru. Dodatkowo grill ten został wyposażony w pokrętła sterujące Night Light z funkcją Safety Glow i podświetleniem L E D w pełnym spektrum barwnym mającym nieograniczone możliwości kolorystyczne, a także podświetlenie wnętrza komory, jak również oświetlenie holograficzne podłogi przed grillem. Genialnym rozwiązaniem jest także funkcja podwędzania potraw. Integralny podajnik wiórek wędzarniczych z dedykowanym palnikiem pozwala dodać aromatu dymu do wszystkich ulubionych potraw. W bocznej strefie grilla Prestige Pro osiemset dwadzieścia pięć znajduje się zintegrowany pojemnik na lód oraz deska do krojenia.
A co o tym grillu sądzą nasi eksperci?
Artur, okej, no mm, grill jest super, ale dla kogo ten model jest? No, jak dla mnie, żeby się nie okazało, że jest to przerost formy nad treścią, bo no, możliwości są przeogromne.
Okej, Marcin, ale powiedz mi, kto bogatemu zabroni? <laughs> Generalnie sytuacja jest taka, jeśli e, ktoś sam jeździ samochodem, tak?
Z drugiej strony tak, no zgadza się.
No to kto zabroni mu kupić sobie potężnego suwa, skoro taki samochód lubi i taki samochód chce mieć.
Bo lubi, tak. Bo mu się podoba.
Tak samo jest, y, tak samo jest tutaj, jeśli ktoś chce takiego grilla postawić sobie na tarasie, to jak najbardziej jest to grill dla każdego, y, ale wiem też, do czego zmierzasz. No, oczywiście ten grill świetnie sprawdzi się w wydaniu gastronomicznym, restauracyjnym. To naprawdę może być gwiazda każdego letniego ogródka, na której możecie zrobić multum fantastycznych dań. Przy dobrze skonstruowanym menu i przy przemyślanej sytuacji myślę, że w ciągu godziny jestem w stanie tutaj zrobić trzysta talerzy.
trzysta talerzy?
Tak, trzysta. A gdybym robił rzecz mniej skomplikowaną, czyli na przykład kiełbaski, to nawet więcej.
Ale to rozumiem, że trzysta to jakieś dania, na przykład danie na przykład w postaci jakiegoś kawałka mięsa, plus jakaś do tego, czy jakieś ziemniaczki, jakieś takie warzywka.
Tak, mówię o talerzu. Mówię o talerzu, czyli o tym, co wychodzi do, do gości.
W restauracji, okej. Jeżeli tak możemy w ogóle powiedzieć o grillu, no to jest to ogromna bestia, tak? Grill mega duży. Też chyba dość kłopotliwy w transporcie i jakby może też trochę montażu, tak?
Znaczy generalnie, jeśli ktoś ma ochotę i mm, chciałby tego grilla y, osadzić u siebie w, na tarasie czy w ogrodzie, no to jest opcja tego grilla pod zabudowę. I to jest rzecz, która jest coraz bardziej popularna.
Tak, kuchnia outdoorowa.
Sam projektuję dla naszych klientów kilka, kilka takich kuchni y, ogrodowych, y, outdoorowych, więc myślę, że to jest taki trend, który, który będzie, który będzie się utrzymywał.
To też.